Cześć, z tej strony Marek, witam Was w kolejnym odcinku serii Solo w Arkham. Zostawiliśmy już za sobą Innsmouth w poprzednich odcinkach i dzisiaj zajmiemy się szkarłatnymi kluczami, czyli kolejnym cyklem. Bardzo dziękuję oczywiście Galakcie za to, że podesłała mi ten cykl i że w ogóle wspiera mnie w tych moich arkhamowych nagraniach, bo odcinków mamy już całkiem sporo, a przed nami dużo jeszcze więcej, zwłaszcza że Galakta teraz planuje wydać dodruk dwóch starszych cykli, pojawi się najnowszy jeszcze, także odcinków przed nami bardzo dużo. Mam nadzieję, że Wam tak samo dobrze się ogląda tą serię, jak mi nagrywa. Szkarłatne klucze są dopiero teraz, bo ja gdzieś słyszałem wcześniej, że ta kampania jest troszeczkę złożona bardziej i skomplikowana i nie jest może polecana jako pierwsza czy początkowa kampania dla osób zaczynających przygodę z horrorem w Arkham, ponieważ ja zaczynałem tą przygodę w zeszłym roku na jesień, no to stwierdziłem, że zacznę od czegoś prostszego, ale myślę, że teraz jest czas, żeby te szkarłatne klucze rozpakować i się za nie zabrać. Kampania tutaj jest, z tego co wiem, też bardziej taka otwarta. Podróżujecie po całym świecie, zwiedzacie różne części globu. Scenariuszy jest maksymalnie dziesięć, ale nie wiem, czy wszystkie rozgrywacie. W każdym razie macie bardziej taki otwarty świat i dużo większą swobodę w rozgrywaniu tego wszystkiego. Już w Uczcie w Dolinie Hemlock mam wrażenie, że było dużo więcej swobody, bo tam też zdecydowaliśmy, gdzie się udamy i który scenariusz rozegramy, ale tutaj ta swoboda jest jeszcze większa z tego co wiem. No zobaczymy. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing, jak zawsze taki unboxing bezspoilerowy, to znaczy rozszerzenie badaczy, czyli to mniejsze pudełko obejrzymy sobie w całości, no bo to są karty badaczy, które będziemy używać do stworzenia naszego badacza, czy w tej kampanii, czy w poprzednich, bo te karty oczywiście można sobie mieszać. A jeśli chodzi o rozszerzenie kampanijne, no to sobie przelecimy, przewertujemy sobie księgę kampanii, może sobie zobaczymy jakieś pierwsze początkowe karty, ale oczywiście nie będę ich pokazywał tam dalej, no bo nie chcę Wam psuć zabawy. A po dzisiejszym odcinku, po tym unboxingu, jak zawsze rozegramy sobie dwa jakieś tam scenariusze. Pierwsze, chociaż tutaj pierwsze to rzecz względna, bo jeśli mamy wybór, no to pierwsze może być ostatnim, ale jakieś tam dwa scenariusze sobie rozegramy, a resztę będziecie sobie odkrywać już sami, no bo ja też, moim celem nie jest psucie Wam zabawy czy spoilowanie, ale bardziej pokazanie Wam, o co w danej kampanii, czy o co w danym cyklu chodzi. Więc już, dobra, koniec mojego gadania. Przenieśmy się nad stół i zajrzyjmy sobie do tych dwóch pudełek ze szkarłatnymi kluczami. Zajrzyjmy sobie do środka. Mamy rozszerzenie kampanijne, które już pewnie znacie, jeśli oglądacie mój cykl, w sensie wiecie, że cykle aktualnie w tych nowych wydaniach pakowane są dwa pudełka. To jest rozszerzenie kampanijne, czyli wszystkie scenariusze, a tu rozszerzenie badaczy, czyli wszystkie karty badaczy, które będziemy wykorzystywać do tworzenia naszej talii. Ja sobie pozwolę na razie rozszerzenie badaczy odłożyć na bok i zaczniemy sobie może od tego, bo tutaj jednak tych kart chciałbym Wam mniej pokazać, żeby nie spoilować, a coś tam sobie zobaczymy.
I możemy sobie zerknąć, co tutaj mam napisane. W Arkham w stanie Massachusetts dochodzi do dziwnych zaginięć. Każdy przedmiot, każdy budynek i każda osoba, która znika, zostają wymazane nie tylko z fizycznej egzystencji, ale także z historii pamięci. Tylko ty je pamiętasz, a przynajmniej tak ci się wydaje. Wkrótce twoje śledztwo ujawnia międzynarodowy spisek i zostajesz zwerbowany przez tajemniczą agencję rządową, której jedynym celem jest odnalezienie i zbadanie międzywymiarowych narzędzi, które nazywają kluczami, jednak nie tylko wy ich szukacie. <clears throat> Wyprawa dookoła świata. dziesięć dostępnych scenariuszy rozsianych po całym świecie. Wyznacz własną drogę. Wrogowie w cieniu. Tajemnicze klucze. Wygląda bardzo ciekawie. Zobaczymy. Ja muszę powiedzieć, że na razie wszystkie kampanie mi się podobały. Wszystkie cykle mi się podobały i w ogóle Horror w Arkham bardzo mi się podoba. To, co można zrobić jakby za pomocą samych kart, właściwie jakichś znaczników, ale głównie kart, no to jest naprawdę zaskakujące, że gra bez planszy, jakichś tam figurek, nie wiadomo czego, dalej te różne scenariusze człowieka zaskakują i fabularnie, i mechanicznie nawet, i no to jest super sprawa. <clears throat> Grafika, taka bardziej bym powiedział przygodowa, Indiana Jonesowata. Eee, o, coś tu już widzę ciekawego. Ściśle tajne. Dobra, może pudełko dam na bok, jednak mimo wszystko, żeby zrobiło nam się tutaj miejsce. Sorry, że okazjonalnie pociągam nosem, ale niestety wiosna w moim przypadku oznacza alergię i już mnie dopadły jakieś pyłki różne takie. Ściśle tajne, no nie wiem, to mamy mapę świata, no to ściśle tajne otwarłem, dalej nie będę Wam pokazywał. Myślę, że ta mapa jest wykorzystywana pewnie od samego początku gry. Tu mamy Szkarłatne Klucze, Księga Kampanii. sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt stron, ło, jasny gwint, ale tego jest dużo. Czy tu gdzieś są rozpisane wszystkie scenariusze? Tu mamy różne, ok. Krwawe, nie, krucze oko, może tam pisane, że się przeczytać. Ostatni kwiat, światło Faros, mroczne szkło, łkająca pani. Faktycznie, raz, dwa, trzy, cztery, jedenaście. No to chyba jest jeszcze jakiś prolog, mi się wydaje. No, jest tego sporo. No zobaczymy, jak się będzie grało w taką otwartą kampanię, bo jednak większość tych kampanii, które były, no poza Hemlock, bo tam też była swoboda pewna, powiedzmy, no to były takie, że po sznurku jechaliśmy, nie? Coś tam wybieraliśmy czasem, ale jednak szliśmy scenariusz po scenariuszu, no tutaj zobaczymy. Utajone małe karty, to jest prolog. Mhm. Antrakt. Mamy, o, załącznik jedenaście B. Co tu się dzieje? Kurczę, no dużo, podróż, ruszamy. Aha, tutaj mapy. No dużo tego jest, wam powiem, że jest tego sporo. I to jest masa tekstu do czytania, więc to będzie taka kolejna fabularna, bo już właśnie Uczta w Dolinie Hemlock była taka bardzo fabularna i tam ta księga była dosyć gruba tych wszystkich historii. No fajnie, fajnie. Znaczy zależy, co wam się najbardziej w Horrorze w Arkham podoba, bo jeśli gracie w Horror w Arkham dla fabuły historii, no to te kampanie i właśnie Szkarłatne Klucze i Uczta w Dolinie Hemlock, no są takie mocno, mocno fabularne. Zobaczymy. Tu mamy karty, jak widzicie pusto tu jest dosyć.
A puste jest dlatego, że tak jak zawsze, te miejsce jest przewidziane na to, żeby sobie włożyć wszystkie karty z rozszerzenia badaczy, ale również po to, żeby ewentualnie te karty zakoszulkować. Więc yy, co to jest? Zaraz zobaczymy. Zobaczymy. No więc tak. Ja coś Wam chętnie bym pokazał, <clears throat> ale obawiam się, że tu mam różne scenariusze. Możemy sobie zerknąć na ten prolog, który nazywał się Deszczowa Zagadka. Jego sobie powiedzmy, że możemy odpakować i zobaczyć. Tu jest to. No i co mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, cztery, sześć, osiem, dziewięć, no i tu dziesiąty. No kurde, dużo, dużo tego. Ej, oczywiście da się to jakoś włożyć z powrotem. Dobra, jakoś to włóżmy. Więc sobie to otworzymy. Otworzymy sobie te karty z tymi różnymi e, spotkaniami jakimiś innymi. Nie wiem, jak ja zawsze mówię, jeśli nie, nie lubicie spoilerów, czy nie chcecie nic spoilerowego, to ciężko oglądać unboxingi, ale z drugiej strony uważam, że takie szybkie przewertowanie jakichś kart, bez konkretnych kart jeszcze scenariuszy, nie jest aż taki spoiler, bo kurde, no tych kart jest potem i tak tyle, że, że ciężko cokolwiek spamiętać i zapamiętać. Możemy sobie to przejrzeć. Hmm, jakiś agent Koterii, Czerwona zmowa, sobie trochę tych kart możemy przejrzeć. E, zamknijcie oczy, jeśli nie chcecie tego oglądać, bo potem przeniesiemy się do rozszerzenia badaczy i tam już bezspoilerowo sobie możecie wszystko zobaczyć. Na widoku podstępy różne. No, to są te różne zestawy spotkań, które będziemy dodawać w zależności od tego, jaki gramy scenariusz. Egzekutor Koterii, zabójca Koterii. No, ma to taki klimat, wam powiem, kurczę, podróżniczo-przygodowy. Nadnaturalna istota, zapowiedź apokalipsy, hmm. Mimik z innych światów. No ciekawy jestem, ciekawy jestem. No tego sporo, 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 sporo. Nie mam tu żadnych żetonów nowych, bo w Innsmouth były te żetony błogosławieństwa i przekleństwa. Curse Bless Tokens, tutaj niczego takiego nie mamy. Wow, kurde, no grafiki ja zawsze mówię, zawsze to powtarzam, że wizualnie super. Dla mnie Horror w Arkham wizualnie to jest majstersztyk. I cieszę się też, muszę powiedzieć, bo to wynika z waszych komentarzy gdzieś tam i uwag, że część z was udało mi się tym takim zamiłowaniem, powiedzmy, do horroru w Arkham zarazić. Czy to się da jakoś otworzyć? Bo pisaliście mi gdzieś tam, piszecie mi czasem w komentarzach, czy pod filmami na YouTubie, czy gdzieś tam na Facebookach, Instagramach, że zaczęliście grać, że zaczęliście zbierać. Bardzo mnie to cieszy i mam też nadzieję właśnie, że te filmy gdzieś tam mimo wszystko Choć może trochę chaotyczne, bo skaczemy po tych cyklach, są dla Was pomocne, bo <clears throat> ja pamiętam, że miałem zawsze tak, że zawsze chciałem ten horror w Arkham jakoś ogarnąć, okiełznać, a zawsze mnie przerażało, ile tego jest i nie wiedziałem, jak zacząć, od czego zacząć. Mam nadzieję, że te filmy troszeczkę coś Wam mm, pomogą w tym, czy warto z decyzji, czy warto grać w Horror w Arkham, czy nie, no i czy w ogóle jest to coś dla Was. Prolog, to jest ten prolog, deszczowa zagadka i sobie go rozegramy na pewno, a potem jakiś jeden scenariusz. Big Ben, Opactwo Westminster. No za dużo tutaj nie mamy, mamy jakiegoś mężczyznę w czerwonych rękawiczkach. Okej, no i to będzie pierwszy scenariusz, myślę, który sobie rozegramy, na pewno prolog, a co dalej zobaczymy. A co to jest? To w ogóle nie wiem, bo takich małych kart to jeszcze nie mieliśmy. Utajona karta. Dobra, a co są te karty jakieś? O jest, ile tych kart jest. Nie wiem w ogóle, co one robią, więc powiem szczerze, spoiler to żaden, bo nie mam pojęcia, do czego one służą. Przynęta, przynęta, będę sobie musiał to poczytać. Ale fajnie, no znowu jakaś nowa mechanika, coś tam jest dodane. Aczkolwiek też ja lubię to jednak w Horrorze w Arkham, że tutaj aż tak dużo tych nowych mechanik nie dochodzi mimo wszystko. Jednak jest tak, że jak otwieramy nowy cykl, no to coś tam sobie musimy przeczytać. To też na pewno właśnie jakiś tam wstęp. Nowy rodzaj kart klucze, nowe słowo kluczowe utajony, utajone małe karty. No to właściwie tyle, nie? I tu macie dwie strony jakichś tam nowych zasad, a potem już zaczynamy scenariusze. I to jest fajne, że jednak kurde, nie jest tak, że otwieramy teraz i o jest, dwadzieścia stron nowych zasad i nie wiadomo co dalej. Dobra, chowamy sobie księgę kampanii. Jeszcze na tą mapę zerknę raz. Wygląda super. No mówię, mi tu klimatem takim mrocznym, arkhamowym Indianem Jonesem zalatuje, więc spoko. To sobie odłóżmy księgę kampanii, znaczy Boże, rozszerzenie kampanijne i się zabierzmy za rozszerzenie badaczy, bo tutaj spoilerów już żadnych nie ma, w sensie yy, karty, które możecie wykorzystywać. Przyznam szczerze, że nie lubię tych pudełek do rozszerzeń badaczy. Yy, ja przez dłuższy czas trzymałem i tak wszystkie karty właśnie w rozszerzeniach kampanijnych, w tym takich pudełkach większych, które widzieliście przed chwilą, bo to jednak jest dużo wygodniejsze. Teraz sobie kupiłem w ogóle jakieś dedykowane takie większe pudła, bo to się już nie mieści. Ale to, to są takie trochę jakieś, nie widzicie, jakieś kartony. Ja zawsze potem nie wiem, czy tam coś jeszcze jest, czy nie jest. No oczywiście, że jest. Więc trzeba się jakoś do tego dogrzebać. Jeszcze tutaj są karty. Trzeba sobie zawsze to z głową otwierać, żeby nie przegapić czegoś w środku. Schowajmy to z powrotem. No to wiadomo, że ładnie na półce wygląda, ale funkcjonalność tych pudełek, jeśli chodzi o rozszerzenie badaczy, jest, powiem szczerze, że żadna trochę. Dobra, dajmy sobie to na bok.
I co mamy? No, szkarłatne klucze, rozszerzenie badaczy. No i co? Zasad prawie wcale nie ma. Nowe słowo kluczowe, przystosowalny, jakieś zdolność, wygnanie i tyle. Najczęściej zadawane pytania. To też jest właśnie fajne, że za dużo tutaj nie mamy. I reklama Eldritch Horrora, horroru, karty badaczy. A tu ma jakieś dziwne karty. Mm. Taki widzę inny kolor rewersu. Dobra, jedziemy po kolei. Nie wiem, jaka to jest chronologia tego wszystkiego, ale sobie po prostu otworzymy te karty i przejrzymy je sobie po kolei, jak lecą. Mm, bo tu mamy tak. Badacza. Carson Sinclair Lokaj. dwa, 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 dwa. Spoko. To jakaś jego karta, tak, tak, jak pan sobie życzy. Jakaś jego unikalna, przeznacz do testu umiejętności. Jeżeli test zakończy sukcesem, wykonujący bohater dobiera jedną kartę. Jeżeli się porażką, ty dobierasz jedną kartę. Ok. No i podstęp naszego e, lokaja. Tu mamy Vincent Lee. Jakiś konkretny pan <laughs> doktor. Boże, z takim piłą to mnie się takiego pana lekarza spotkać. Piła do kości. No właśnie, o tym mówiłem. Powrót do zdrowia. Limit jeden powrót do zdrowia na swoje ręce wyznaczy do wykonywania przez siebie testu, kiedy powrót do zdrowia zostać odrzucony z wolnego miejsca, zamiast tego odłóż go. A, okej. A, no uuu. Spoko, mamy dwa jokery. Ile on tego ma? To dużo. Sprawdźmy sobie, iloma kartami on zaczyna. A jeden na badacza kopia. Powrotu do zdrowia. O, okej, czyli grając True Solo tylko jedną taką kartę dodajemy do talii. Ale spoko, no i ranny przechodzi. Potem mamy Kimani Jones, konsultant do spraw bezpieczeństwa, Lina z kotwiczką, osłabienie, agent Fletcher. Amina Zidane, operatorka. Mm. trzy, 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 u, nieźle, ale życia za dużo nie ma, pięć. I co ona ma? Słowa rozpaczy, pakt, słowo pomyślności, pakt, głucha cisza, podstęp. I tu mamy jeszcze Darrell Simmons, fotograf, Kodak Darrella i jakiś podstęp. O, jeszcze jeden tutaj, Charlie Kane, który jest taki w ogóle w kolorze żadnym. Co on tu może mieć? Podczas trwania wybierz dwie klasy. O, to wybieramy sobie w ogóle dwie klasy. Przymierzeniec, karty z cechą przymierzeńca o poziomie zero pięć, karty neutralne o poziomie zero pięć i karty z twoich wybranych klas o poziomie zero dwa. A to spoko. Czyli taki bohater, który właściwie my decydujemy, jakiej klasy on jest. Ale statystyki to ma średnie na jeża. Ale ma trzy dodatkowe strefy przymierzeńca. To nieźle. I Bonnie Walsh.
No i teraz lecimy z kartami. To sobie odłóżmy może jeszcze. Możemy sobie jeszcze zobaczyć te małe karty yy, naszych badaczy. Co my tu mamy? Wszystkich. dwa, trzy, cztery, sześć. No ale to fajne, ciekawy, ten polityk ciekawy, taki, że właśnie sobie sami wybieramy klasy, jakie chcemy. Powiem Wam, że to muszę nawet ja przyznać, w sensie no dużo gram ten Horror w Arkham, dużo nagrywam Wam tych materiałów, ale liczba kart, która rośnie w kolekcji z każdym cyklem kart badaczy, jest już jakaś taka onieśmielająca i powiem Wam szczerze, ja coraz częściej się podpieram tą stroną Arkham D B i nawet patrzę na jakieś takie gotowe buildy, gotowe talie badaczy, zwłaszcza takie dedykowane do True Solo. Bo kurczę, tak samemu to wszystko zbudować, no to faktycznie to by trzeba poświęcić mnóstwo czasu na ogarnięcie tych kart, no jest ich naprawdę dużo. Jak jeszcze macie takich badaczy, którzy mogą korzystać z różnych klas, no to jest tego masa. Ja już mam tych kart naprawdę tak dużo, że czasami czeka przytłacza. A z drugiej strony to jest super, bo każdy badacz, jaki otworzycie, jest kompletnie inny. Zbroja łowcy, przystosowalne, to jest słowo kluczowe. Nie wiem, co on robi, w sensie nie, nie przeczytaliśmy sobie, nie będę teraz czytał, ale jakieś nowe słowo kluczowym, yy, runiczny topór. A nie, czekajcie, zerknijmy, co tu pisze z tym przystosowalnym. Jest to tu? Nowe słowo przystosowalne to słowo kluczowe, które pojawia się na niektórych kartach. Takie karty mogą na początku wydawać się dość przeciętne, jednak mają olbrzymi potencjał do ich ulepszenia w trakcie trwania kampanii. Wydając punkty doświadczenia, gracz może dostosować każdą taką kartę według swoich potrzeb. Każda karta ze słowem kluczowym przystosowalnym zaczyna na poziomie zero, posiada odpowiadający jej arkusz, na którym znajdują się wszystkie możliwości usprawnienia. Ciekawe, gdzie te arkusze są? Hmm. Gdzieś tam dalej może będą, a to ciekawe, jeśli my sobie jakoś wybieramy te ulepszenia. Dobra, przejdźmy dalej. Bransoleta z obsydianu, bolas. Okej. Wyważenie drzwi, bolesna rana. Hmm, koniec rundy za jedno obrażenie wrogowi, którego zdąża kartę. No okej. To fajne, że będą pasywne obrażenia dostawać wrogowie. Mowa motywacyjna, ostatni nabój. No, dodajemy nabój, abyśmy mieli go wykorzystać. Spoko. Nauka strzelania, pomocna dłoń. No i tu już mamy karty te lepsze, które sobie będziemy upgrade'ować za punkty doświadczenia. Agent terenowy, pies strażniczy. To też jest ciekawe, nie? Że jakby na przykład pies strażniczy, no to jest karta, która była już w podstawce Horror w Arkham, a tylko chyba na pierwszym poziomie i te dodatkowe poziomy tych kart dochodzą we wszystkich tych kolejnych cyklach. I tak byście chcieli tak naprawdę no, mieć chyba wszystkie wersje, wszystkie ulepszenia każdej karty, która się pojawiła, no to trzeba wszystkie te cykle <laughs> pozbierać. Kajdanki, karwasz męczennika, Girish Kadakia, Atut, sprzymierzeniec. Zawsze czujny. No i tu mamy teraz kolejny alchemiczny destylat. Mhm. Kolejny kolor, hipoteza empiryczna. Krucze pióro, narzędzia do sekcji.
Sporządzenie mapy, analiza. Dajcie znać w komentarzu w ogóle, czy macie jakąś swoją ulubioną klasę, którą na przykład lubicie grać najbardziej. Ja na początku lubiłem grać niebieskimi, czyli strażnik. Zawsze mi się te nazwy mylą. Kurczę, ile, ile jakbym zagrał, nie wiem, sto razy w Horror w Arkham, to te klasy wszystkie mi się mylą, bo niebieskie to chyba strażnik mi się wydaje. Kiedyś mi się grało z nimi dobrze, strażnikami, niebieskimi kartami, bo one zawsze były takie po prostu do ataku. W sensie łatwo można było nimi no, zadawać obrażenia, a ja na początku jak grałem w Horror w Arkham, to jednak zawsze, zawsze mi się wydawało, że dobrą opcją jest atakowanie i w ogóle tłuczenie tych potworów. Dopiero im więcej grałem, tym doszedłem do wniosku, że to nie jest jednak zawsze dobra opcja i czasami wymykanie się czy ucieczka jakiemuś wrogowi jest dobrą opcją. Więc fajnie się gra też zielonymi kartami, bo one właśnie mają dużo takich opcji gdzieś tam tu wymknięcia się. W ogóle inaczej, no grając w Horror w Arkham z biegiem czasu zacząłem doceniać każdą klasę postaci. Eee, Mistykiem, czyli te fioletowe karty też super. Zacząłem doceniać każdą kartę, każdą klasę, bo naprawdę każdą klasą gra się, kurczę, inaczej i daje inne wrażenia z rozgrywki i każda ma swoje zalety, każda ma swoje wady. Nie każdym badaczem dobrze się gra true solo, bo oczywiście są tacy badacze, którymi ciężko zagrać, kurczę, w jedną osobę, bo mają jakieś umiejętności, zdolności czy statystyki <clears throat> nie do końca udane. Na przykład jak graliśmy w któryś tam scenariusz, może jak on się nazywał ten bohater, już teraz nie pamiętam, ale miał psa Duke'a, to było Ocalały, czerwona karta. Nie pamiętam imienia tego bohatera, ale w każdym razie ten z gitarą i z Duke'iem. No to kurde, to był super bohater do grania solo, bo ten Duke robił robotę, bo można go było wysyłać albo do ataku, albo kiedy robiliśmy akcję badania, zdobywał wskazówki, atakował wrogów. Jak był wyczerpany, można go było jeszcze odświeżyć przez odrzucenie karty. No super był. Także niektórzy bohaterowie ewidentnie, badacze do grania solo się nadają bardziej. Dobra, ale wracamy do kart. Onyksowy pentagram, bo już tu dużo obejrzałem, nic nie pooglądaliśmy. Krąg eksplozji. No ja tych kart wszystkich nie będę czytał, bo to też nie ma sensu. Sobie przyjrzymy. Jak chcecie, możecie sobie jakąś tam pauzę zrobić na ekranie i, i coś tam się przyjrzeć tym kartom. Bardziej sobie obejrzymy po prostu, co my tu mamy ciekawego. Rytuał, odbicie astralne. Bo ja też jak będę tworzył bohatera, to będę starał się użyć no, jakoś tam możliwie dużo kart z tego rozszerzenia. Więc też sobie zobaczycie karty już w działaniu po prostu pożeracz grzechów. Ło. Wypuszczenie duszy. No ale niektóre karty już wiadomo, że gdzieś tam były. Już też je kojarzę. Różdżka, onyksowy pentagram, kieszonkowe narzędzie wielofunkcyjne. Podczas wykonywania przeciw testu umiejętności wyczerp kieszonkowe narzędzie. Do tego testu dostajesz plus jeden do wartości umiejętności. Hmm.
Prowizoryczna pułapka, no ocalały, te czerwone karty to też. No i właśnie ocalałym też mi się ostatnio fajnie gra, bo mamy dużo takich kart, gdzie nawet jak nam nie wyjdzie, nawet jak będzie porażka, nawet jak jakiś test nam się gdzieś nie uda, to zawsze mamy jakieś takie karty, które albo pozwalają nam mimo wszystko ten test zdać, albo nawet jeśli nie zdamy, to coś tam dostaniemy, jakąś premię, jakąś nagrodę, dociągniemy kartę, albo jakiś zasób, albo coś, także to jest spoko. Ostatnia deska ratunku, Natura Bestii, kij baseballowy, no to już oczywiście był kiedyś, Katia Izbak, nie lekceważ snów, odzysk, pęk kluczy też mieliśmy, pęk kluczy są niezłe. Mm, do tego badania fertilizacji dostaje minus dwa do zasłony, jeżeli test zakończy się sukcesem, usuń jeden klucz. Jeżeli trudność tego testu wynosi zero, odkrywasz jeden dodatkowy żeton. To też jest fajne właśnie, bo pęk kluczy pozwala łatwo zdobywać wskazówki, łatwiej ocalałym, który może nie mieć na przykład zbyt dużo e, tego naszego całego intelektu. Naturalna broń palna. Pasna narzędzia. Udoskonalenie. I latarka w lepszej wersji. Uświęcenie duszy. Czyhający w ciemnościach. Osłabienia, osłabienia. Kurde, ile tego jest? Teraz popatrzcie, to są te wszystkie karty, które gdzieś nam pozwalały coś sobie ulepszać. I teraz ja właśnie mam inny rewers. Ale jak to się zaznacza, to mnie ciekawi. Karta sowa. Obok każdego stopnia znajduje się jeden lub kilka pól do zakreślenia. Zakreślenia? Jeśli efekt kart nie mówi inaczej, badacz może zakreślić pole na arkuszu usprawnień tylko przed lub po rozegraniu scenariusza, kiedy ulepsza swoją talię lub kupuje nowe karty. Wydanie tego punktu doświadczenia pozwala badaczowi zakreślić jeden punkt, jedno pole na jednym z arkuszy usprawnienia jego kart. Mhm. Ale zakupić usprawnienie, badacz musi wykreślić wszystkie pola znajdujące się obok. No nie, ja tam zakreślać nic nie będę. No, no, no. To na pewno nie. Aż takim nie jestem wariatem. Gram bez koszulek, to jest i tak już duże wariactwo. Ale żeby zakreślać, chociaż czekajcie, bo to jest więcej kopii. A, okej, dobra, no czyli teoretycznie zrobili tak, że mamy trzy zbroje łowcy, trzy runiczne topory, więc możecie sobie grać, pas grać. Będziecie chcieli kiedyś runicznym toporem zagrać jeszcze raz, no to bierzecie inną kartę. Nie, nie, ja sobie to może jakoś pokseruję, albo może gdzieś tam online jest to do ściągnięcia. Albo sobie zrobię po prostu zdjęcie telefonem i będę na zdjęciu zaznaczał. Yy, może coś tu kładł, jakieś znaczniki, a coś malutkie. No ale fajnie, to jest kurczę fajne, że to bronie możemy sobie rozwijać według naszych preferencji i nie mamy stricte lepszych wersji tych kart, tylko sami decydujemy, jakie będziemy ulepszać. Ale tego dużo. No to fajnie, to jakaś jednak nowa, ciekawa mechanika. To bazgranie mi się może nie podoba, wolałbym to mieć w formie jakiejś papierowej, ale można to jakoś sobie obejść. Albo te karty wsadzić do koszulki, o właśnie, to dobra opcja. Taką kartę wsadzić do koszulki i na koszulce bazgrolić.
A potem koszulkę ewentualnie wyrzucić. To tyle, jeśli chodzi o Szkarłatne Klucze. Obejrzeliśmy sobie na szybko rozszerzenie badaczy, obejrzeliśmy rozszerzenie kampanijne. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym będzie prolog do Szkarłatnych Kluczy, bo tu widzieliśmy, że jest prolog jakiś, chętnie sobie go rozegram. A potem będzie jeden scenariusz, który, nie wiem, nie wiem, czy tam mamy do wyboru kilka, czy od razu jest narzucony jakiś pierwszy, zobaczymy. Jak będzie do wyboru kilka, to może wy zdecydujecie. Tak jak graliśmy w Hemlock, też tam pomogliście mi wybrać sobie scenariusz, zobaczymy. W każdym razie to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Solo w Arkham. Dziękuję za uwagę, zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji kanału i do odwiedzenia mnie na tych wszystkich moich nieszczęsnych social mediach, do których linki jak zawsze są w opisie do tego filmu. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!